Co jest? Mam coś na twarzy?
Nie, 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 nie.
Co z czego się śmiejesz?
Podążanie za modą jest już niemodne. A to dobre.
Mało śmieszne.
<laughs> Nie bądź smutasem. Felicity jest dowcipna.
Dowcipna. Jak dla mnie jest żałosna.
Czemu nie masz poczucia humoru?
Nie lubię, jak ktoś się ze mnie śmieje.
Delphi, wyluzuj odrobinę. Nie jesteś pępkiem świata. Śmiałem się tylko z jej komentarza, bo wydał mi się zabawny i tyle. Tutaj się schowałaś. Ale spojrzenie zabijasz wzrokiem. Dobrze się czujesz?
Tak, dobrze, dzięki.
Chwila, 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 czekaj, to przez Extreme Singers?
Też ich widziałeś?
Tak, wszyscy ich widzieli, ale nie przejmuj się.
Nie?
Nie.
Naukowcy już dawno dowiedli, że to przez rodziców 40% nastolatków ma problemy z niskim poczuciem własnej wartości. A w moim przypadku pomnóż tę liczbę co najmniej razy 10.
Wow, ile szczegółów. Ale nie myśl tyle, matematyka to jeszcze nie wszystko.
Nie? Myślę, że tak.
Nie.
Moim zdaniem cyfry nie kłamią. Gdyby się dobrze zachowali, to byś się nie śmiał.
Nie śmieję się z twoich rodziców, tylko z ciebie.
Wszyscy się ze mnie śmieją zarówno dzisiaj, jak i każdego dnia.
Strasznie dramatyzujesz. Przestań panikować, dosyć. Śmieję się, bo jesteś zabawna i sympatyczna.
Jasne. Jestem błaznem rolera. Coś czuję, że będę musiała chodzić w masce albo w czapce niewidce, żeby nikt mnie już nigdy nie rozpoznał. Jak stąd wyjdę, to dla każdego będę córką tych żałosnych piosenkarzy.
Tak, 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 to prawda.
Jak to?
Nie, daj spokój. Żartuję, żebyś się trochę wyluzowała. Mogę ci coś opowiedzieć? Wracałem z rodzicami z podróży, akurat w mojej urodziny lecieliśmy samolotem. I nagle podeszły do mnie stewardesy z ogromnym tortem. I cały, ale to cały samolot zaczął śpiewać dla mnie 100 lat. Nie masz pojęcia, jak ja się wstydziłem.
<laughs> Chyba mam. Do takiego uczucia jestem już przyzwyczajona.
Słuchaj, musisz zaakceptować to, jacy są rodzice. Wszyscy są tacy sami. A jeśli kiedyś znowu będziesz smutna czy zła, tak jak teraz, przypomnij sobie historię moich urodzin. I może się uśmiechniesz. <laughs>
Dzięki.
Spoko.
Nie można się tak szybko w kimś zakochać. Zaufaj mi. Od dnia, w którym się w kimś zakochasz, ani na sekundę nie przestajesz o tej osobie myśleć.
Dziwne, Felicity dawno nie pisała na stylu i szyku. Wiesz coś, Delphi?
Słucham? Nie możesz mnie o to pytać.
Czemu? Nie ma w tym nic złego.
Ha! Za chwilę zaczyna się kolejny etap konkursu, a ciebie interesuje tylko to, czy Felicity coś napisała.
Nie, mnie interesuje Flor, ale wyjechała.
Nie wierzę. Jak nie Felicity, to Flor. Jak nie Flor, to Felicity. Zawsze masz jakąś wymówkę, żeby nie trenować.
Kto mówi, że rezygnuję?
Ty sam. Ostatnio zawsze masz coś ważniejszego do zrobienia niż przygotowanie do zawodów.
Po co mam o nich myśleć, skoro i tak ty o wszystkim decydujesz, jak zawsze?
Jasne, że o wszystkim decyduję, bo ty mi nie pomagasz. Cały czas nie mamy ani układu, ani piosenki, ani...
Dobra, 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 łapię, łapię.
Skoro rozumiesz, pomyślisz o konkursie, czy jedyną rzeczą, o której możesz myśleć, jest Felicity?
Tak. Ale o co ci chodzi? Że nie ćwiczę, czy że myślę o innych dziewczynach?
Co?
To jakoś najbardziej martwi cię teraz Felicity.
Wiesz co, Gaston?
Co?
Mam dosyć. Nie pojedziemy razem.
Ciągle w ukryciu?
Jak to?
No wiesz, przez Extreme Singers.
A, no tak. Chcę być strusiem Nandu.
Nandu czemu?
Tak, bo on ma taką fajną umiejętność chowania głowy w piasek. Cały czas nie mogę się pozbierać. Ale takich mam rodziców. Chyba lepiej ich zaakceptować i tyle.
Tak, myślę, że nie powinnaś się przejmować czymś, czego i tak nie możesz zmienić.
Mówisz tak przez Delphi? Widziałam, jak się przed chwilą kłóciliście.
Myślałem, że Nandu chowają się pod ziemią i nie wychodzą na wierzch, żeby podsłuchiwać.
Nie, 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 tylko was widziałam, nie słyszałam. Stąd wszystko widać. Ja nie chciałam was podsłuchiwać.
Spokojnie, luz, w porządku. Nie wiem, co jej się stało. Jest zazdrosna o Felicity.
O Felicity?
Tak, niewiarygodne.
Czemu jest o nią zazdrosna?
Bo podoba mi się to, co ona pisze, więc ciągle o niej mówię. Lubisz ją?
Tak, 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 jasne.
Tak? Ale ostatnio już nie pisze na stylu i szyku.
Lubię ją.
Gdzie zniknęła?
Możemy pogadać?
Co jest?
Zastanowiłem się i zrobię to, co mi mówiłeś. Mogę na ciebie liczyć?
Jasne.
Dzięki, bracie.
Roller Track skomentował. Cześć Felicity, genialny wpis. Powiedz mi tylko, jaki przycisk mógłby sprawić, że moje marzenia rozbłysną. Cześć Roller Track. Nie ma jednego włącznika. Wszystko zależy od chęci, żeby urzeczywistnić marzenia. Roller Track skomentował. Super, że masz swoją stronę. Lubię cię z czasów stylu i szyku. Roller Track!
Roller co?